Halloween, święto pełne niesamowitych kostiumów i niepowtarzalnej atmosfery, zyskuje w Polsce coraz większą rzeszę zwolenników. Co roku zaskakują nas nie tylko pomysły na stroje, ale również wyjątkowe sposoby spędzania tego czasu przez znane osobistości. Wśród nich wyróżnia się Anna Lewandowska, która w tym roku zabłysnęła nie tylko jako mama, ale również jako kreatywny uczestnik święta. Anna, na co dzień mieszkająca w Barcelonie z mężem Robertem i córkami, zabrała swoją rodzinę na ulicę miasta, aby wspólnie zbierać słodycze. Ubrana w strój idealnie wpisujący się w halloweenową estetykę, wybrała czarny golf oraz dopasowane spodnie. Jednak to jej makijaż przyciągnął największą uwagę. Twarz Anna pokryła charakteryzacją imitującą krew, która spływała również z malowanych na czarno ust. Dodała do tego opaskę w kształcie nietoperza, co dopełniło jej niesamowity wygląd. W filmiku, który udostępniła, możemy zobaczyć nie tylko jej przeraźliwe oblicze, ale również radosne twarze jej córek, które, które chętnie przyłączały się do zabawy. Nie zabrakło również Roberta Lewandowskiego, który na tę okazję przybrał postać kościotrupa, z kamuflażem doskonale wkomponowanym w jego bluzę z kapturem. Nie tylko Anna Lewandowska zorganizowała ciekawe Halloween, bowiem Małgorzata Rozenek-Majdan zaskoczyła swoich fanów bardzo oryginalnym przebranie. W tym roku przybrała postać Kris Jenner, co nie pozostało bez echa. To był rok zmian dla mnie i dla Kris Jenner, dlatego wybór tegorocznego halloweenowego przebrania był prosty, napisała na swoim profilu. Gwiazda T V N postanowiła nie tylko przebrać się, ale także udekorować swój dom. Nic dziwnego, że jej willa w halloweenowej odsłonie wzbudziła duże zainteresowanie. W świecie influencerów również nie brakuje zaskakujących pomysłów na Halloween. Maffashion, znana z kreatywności, w tym roku wystąpiła jako Joanna Senyszyn, nie zapominając o charakterystycznych czerwonych koralach, które dodały jej stylizacji szyku i wyrazistości. Jej zabawny, a zarazem niezwykły strój po raz kolejny udowodnił, że Halloween to doskonała okazja do wyrażenia siebie. Z drugiej strony Blanka Lipińska, autorka bestsellerów, wydaje się nie być wielką fanką Halloween. Jej podejście do tego święta można było zauważyć, gdy na drzwiach swojego domu wywiesiła ostrzeżenie dla wszystkich przebranych za potwory. Co ciekawe, Edyta Pazura w pewnym momencie postanowiła dogryźć jej w komentarzu, pisząc o bachorach, co wywołało zamieszanie i uśmiech na twarzy wielu obserwatorów. Halloween w Polsce rośnie w siłę, a jak widać, nasi celebryci potrafią odnaleźć w nim nie tylko okazję do zabawy, ale także niezwykłe sposoby na wyrażenie swojej kreatywności. Warto zatem przyjrzeć się tym niesamowitym przebraniom i pomysłom, bo być może w przyszłym roku niektóre z nich zainspirują nas do stworzenia własnego wyjątkowego kostiumu na to niezwykłe święto.